Ostatnio podjąłem arcytrudne wyzwanie w jednej z moich ulubionych gier. To wyzwanie jest niezwykle prestiżowe, bo ma je jedynie zero przecinek siedem procent graczy. W toku tego wyzwania prawie połamałem gałki Steam Decka w grze, która wymaga niesamowitej precyzji i rzuca absurdalne wyzwanie. Trzeba przejść całą grę, nie popełniając ani jednego błędu. To osiągnięcie wymaga od gracza, żeby był doskonały. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy są ludzie, którzy nigdy się nie mylą? Ale czego się nie spodziewałem, to, że przy okazji zostanę jednym z najlepszych graczy w tej grze na świecie. Było warto popaść w obłęd. O, hej, zauważyłem was, ale byłem zajęty robieniem skateboardingowych trików. Patrzcie, jak robię kickflipa. A tak serio to nie będę robił kickflipa, zabronił mi tego mój ubezpieczyciel. W ogóle mam lepiej nie dotykać deski, bo się połamie. Ale gry z deskorolką to co innego, bo takie olliOlli to jedna z moich ulubionych gier w historii. Gra z tak zwanej strefy komfortu, bo wszystkie części tej serii przechodziłem dosłownie kilka razy. Na pecetach, PlayStation trzy, PlayStation cztery, PlayStation pięć, P S Vita, trzy D S-ie, Switchu i nawet na tym zapomnianym relikcie przeszłości. E, bo zobaczcie, startujesz, robisz Impossible, kickflip, laser flip, backside trzysta sześćdziesiąt flip, backside trzysta sześćdziesiąt shove, trzysta sześćdziesiąt pressure flip i lądujesz z milionami punktów. Banalne. E, tak, jestem w tej serii całkiem niezły, ale przez lata grania w nią ani razu nie podjąłem się zrealizowania największego wyzwania. Zdobycia stu procent osiągnięć w pierwszej części gry, do czego brakowało mi zawsze przejścia gry w trybie rad. I jestem wielce rad, że mogę powiedzieć wam, że w przypływie nagłego optymizmu ostatnio postanowiłem zrealizować to wyzwanie. No a dla mnie będzie to totalna łatwizna. Jestem weteranem olliOlli. Wiecie co? Zrobię to na żywo, na waszych oczach. Co jest? Okazuje się, że <laughs> to nie będzie tak proste, jak myślałem. Na początek muszę wyjaśnić, że olliOlli jest zręcznościową grą z deskorolką w tle. Nie nazwałbym tego pełnoprawną grą deskorolkową, bo nie mamy tutaj rozbudowanej kontroli nad postacią jak w Session, Skateboard X L, nie pamiętam jak się nazywają te gry, ale tak ogólnie zasady są dość podobne. Przejeżdżamy planszę wykonując triki i grindy po to, żeby nabić jak najwięcej punktów. Triki wykonujemy wyskakując, czyli robiąc ollie i wymachując drążkiem na padzie lub wciskając triggery odpowiadające za obroty. Istotne w tym wszystkim jest też także to, w jaki sposób wylądujemy, bo zbliżając się do ziemi musimy wcisnąć przycisk lądowania, a zbliżając się do powierzchni, po której możemy grindować, wychylić drążek w jedną ze stron, co odpowiada za różne triki. I od tego, jak dokładnie wykonamy ten ruch, zależy to, ile punktów dostaniemy. I tylko perfekcyjne lądowanie zapewnia sto procent punktów. W bazowej grze o tych perfekcyjnych lądowaniach nie trzeba aż tak mocno myśleć, bo wybacza ona pomyłki. Możemy wylądować perfekcyjnie, dobrze, średnio, słabo, albo po prostu się wywalić na mordę. Zwykle jednak możemy odratować sytuację i pomimo nieperfekcyjnego lądowania jechać dalej. I w tym tkwi poziom trudności tego wyzwania, bo tryb rad, który odblokowujemy po pełnym przejściu gry, Nie toleruje żadnych pomyłek i wymaga od gracza tylko perfekcyjnych lądowań. Jak bardzo perfekcyjnym trzeba być? Palec omsknie ci się o zero przecinek zero zero siedem milisekundy, lądujesz na głowie. Zamyślisz się robiąc skok, robisz poczwórne salto, za które nie dostajesz dużo punktów od jury. Okej, ale co jest w tym trudnego, że trzeba wcisnąć przycisk parę razy? W teorii wydaje się to proste, ale OlliOlli jest dość szybką i złożoną grą, w której wykonujemy dziesiątki, jeśli nie setki trików na bardziej zaawansowanych poziomach. Zresztą wygląda to mniej więcej tak. To jest tylko połowa poziomu na bardzo dużym przyspieszeniu. Na szczęście w trybie rad nie musimy spełniać założeń danego poziomu, bo do każdego z nich są przypisane pewne wyzwania. Musimy tylko przejechać cały poziom od początku do końca, wykonując jedynie perfekcyjne lądowania. Tylko. Skateboarding, moi drodzy, jak życie potrafi zaboleć. I pięknie podsumował to poeta z Wrocławia. Całe życie robię ollie nad problemem i to boli. A boli mnie jeszcze bardziej, że nie umiem robić ollie. Okej, ale zabrałem się do roboty w zaliczaniu wyzwania, grając często na Steam Decku, bo w przypadku tej gry jest to bardzo wygodne. I moją pierwszą logiczną myślą było: zrób to po kolei. Bo OlliOlli ma typową strukturę dla gier. I tak ostatnie poziomy są długie, skomplikowane, mają wiele skoków i okazji do robienia grindów. I dosłownie nabija się na nich milionowe wyniki. Zobaczcie na ten poziom, który leci w tle. Precyzyjnie wyliczyłem, że w toku tego poziomu musimy wykonać trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa skoki oraz trzysta pięćdziesiąt siedem grindów. To znaczy montażysta to policzył i umieścił tutaj dokładne wyniki. Ja nie mam pojęcia. Co? Jak to ci się nie chciało liczyć? Jesteś zwolniony! Nie montuje ktoś z was filmów czasem, bo otworzyło się stanowisko. Ale wracając, tak wiele akrobacji równa się wiele okazji do nieperfekcyjnego lądowania i większe ryzyko poniesienia porażki. Z drugiej strony pierwsze poziomy w grze są bardzo proste, krótkie i zawierają zaledwie po kilka skoków i kilka miejsc do grindowania. Wydawało mi się logiczne, że jeżeli zacznę od tych pierwszych, to będę w stanie przejść je bardzo szybko. Tym bardziej, że grając na podstawowym poziomie gry przechodzę po kilkanaście poziomów na kwadrans. Serio, te pierwsze poziomy to będzie chwila. Czekajcie, zapomniałem się rozgrzać. Ech. Pamiętajcie, żeby przed sesją skateboardingową rozgrzać palce. Dobra, jedziemy. Albo nie jedziemy. Bardzo szybko odkryłem, że wyzwanie wymaga ogromnego skupienia i jest znacznie trudniejsze niż myślałem. Co więcej, prowadzi do odkrycia pewnych paradoksów gry. A pierwszym z nich jest właśnie to, że w trybie rad pierwsze poziomy są ostatnimi, a ostatnie są pierwszymi. To brzmi jak przypowieść z Biblii. Chodzi o to, że pierwsze są trudne, a ostatnie są łatwe. Ale dlaczego tak jest? Sekret dziwnej dysproporcji w tym, jak trudne są pierwsze poziomy kontra ostatnie poziomy, sprowadza się do zasadniczej różnicy między tym, jak się ląduje, a ląduje na powierzchni do grindowania. Nazwijmy je rurkami. Taniec na rurze to jest popularne ostatnio. Lądowanie na rurkach jest znacznie łatwiejsze. Mogę się jedynie domyślać, że posiadają one bardziej przyjazną dla gracza liczbę klatek animacji, w ramach których gra odczytuje lądowanie na rurce jako perfekcyjny grind. W skrócie to okienko, w którym musimy wcisnąć przycisk, jest... Dobra, może nie jest tak ogromne, ale w porównaniu do lądowania, które jest takie...
jest duże. Bo właśnie lądowanie na ziemi, powiedzmy w skrócie, że boli. I stąd te ostatnie poziomy okazały się dla mnie łatwiejsze, bo w nich bardzo często musimy wykonać tylko jedno lądowanie, na samym końcu. Cały poziom jest zwykle usłany różnymi powierzchniami, po których możemy się prześlizgnąć, tym samym ryzykując mniej. Z drugiej strony te pierwsze poziomy stały się trudniejsze, dlatego że powierzchni do grindowania jest tam mniej, a częściej musimy skakać i lądować na ziemi. Jak zacząłem realizować to wyzwanie, dosłownie wyglądało to tak, że odpaliłem pierwszy poziom, po czym zginąłem trzysta razy. Klątwa dziesięciu tysięcy porażek, jakie odniosłem w OlliOlli, przeniosła się na montażystę tego filmu, który tnąc moje upadki pociął sobie rękę. Zdałem sobie sprawę, że w tym trybie każdy jeden skrok jest ultra stresujący. Szczególnie trudne w tym wszystkim okazały się miejsca, gdzie lądujemy poza zasięgiem widzenia, gdy na przykład zeskakujemy z wysokich schodów, a my w tym wszystkim musimy obliczać perfekcyjny moment, żeby nie wyjebać się na ryj. Prawdziwym wyzwaniem pod tym kątem okazały się poziomy z tak zwanej bazy wojskowej. Tutaj jest stosunkowo niewiele grindów, a często musimy skakać pomiędzy dużymi połaciami terenu i często musimy wykonywać kilka skoków pod rząd. Wszystko to tylko po to, żeby później wskoczyć na serię rurek, pogrindować trochę i znowu wrócić do skakania pomiędzy połaciami terenu. To wszystko składa się na prawdziwą sinusoidę nerwów, kiedy myślimy sobie: uff, przejechałem trudny moment, mogę pogrindować, po czym okazuje się, że przed tobą znowu są jakieś zaspy śnieżne i musisz pięć razy pod rząd lądować, a później zeskakujesz ze schodów i wiecie, co się teraz wydarzy. Scena upadku teraz się pojawi. Chłop broniący trzech gwiazdek Michelina w serialu The Bear. Pff, zrobiłbym to po prostu jedną ręką. Ekipa aktywująca bombę atomową w Oppenheimerze, to jest w ogóle stresujące. Ich poziom skupienia i nerwów przy tym, co ja doświadczyłem w OlliOlli, to naprawdę nic.
You are bullshit. You are talentless.
Ale z czasem zacząłem przyzwyczajać się do sytuacji, w której przeszedłem od weterana, który doskonale zna serię, do znerwicowanego nowicjusza, który boi się każdego skoku. Zacząłem zauważać inne dziwne, paradoksalne właściwości gry w tym trybie. W tym jedną rzecz, która pokazuje prawdziwego ducha skateboardingu. Poziomy w OlliOlli możemy przejeżdżać na różne sposoby, na czym zresztą gra opiera wiele wyzwań. Oczywiście możemy silić się na wykonywanie dziesiątek trików, wykorzystywać każdą okazję do tego, żeby zrobić dodatkowy obrót, co oczywiście sprawia, że na padzie wykonujemy dziesiątki, jeśli nie setki kombinacji na dany level. Takie podejście w teorii jest ryzykowne, bo każdy trik skraca nasz czas reakcji, komplikuje sytuację i sprawia, że musimy wyliczyć, czy uda nam się zrobić dany trik i wylądować perfekcyjnie. Możemy też oczywiście nie robić trików i na przykład przejechać sobie dany poziom, żeby zaliczyć go. Jeżeli nie zależy nam na wyniku punktowym, a w trybie rad teoretycznie nie zależy, bo musimy tylko przejechać poziom, żeby je zaliczyć, no to możemy nie robić żadnych trików i skupić się tylko na grindowaniu i lądowaniu. Wydawało mi się, że właśnie ta metoda unikania trików i koncentrowania się tylko na prostym lądowaniu będzie optymalną w przypadku zaliczania takiego wyzwania. Odkryłem jednak, że kiedy przestaję robić triki, idzie mi naprawdę świetnie.
Wiecie czemu? Bo oczywiście prawdziwy duch skateboardingu wymaga zrobienia zaczepistych trików w każdym jednym momencie. Co? Rurka? Mam po prostu przeskoczyć? Gościu, ja jestem... Ja jestem skaterem. Walnę tam trzysta sześćdziesiąt hard flipa i front shove nollie style, po czym złamię sobie kręgosłup, ale jestem wyluzowanym gościem, nie mogę odpuścić. Tak naprawdę bez robienia trików, wykręcania obrotów, regularnie wybijałem się z właściwego dla siebie rytmu. Jechanie przed siebie i zwykłe grindowanie i skakanie bardzo szybko mnie nudziło, sprawiało, że się wyłączałem. Trudniej mi też było wyliczyć moment tego, kiedy mam perfekcyjnie lądować. Z drugiej strony odkryłem w sobie dziwne pokłady stresu, związane z tym, że kiedy mam skupić się w danym przejściu poziomu tylko na tym jednym lądowaniu, to przez cały ten czas myślę o tym, że muszę perfekcyjnie wylądować i jestem tak zestresowany, że... Zresztą, co ja wam będę mówić, nie jesteście skaterami, nie zrozumiecie tego. Deskorolka nie jest przedłużeniem waszego ciała. Co jest? Mówiąc bardziej precyzyjnie, wydaje mi się, że wypełnienie czasu między skokiem a lądowaniem kolejnymi sztuczkami koresponduje z designem gry, obliczonej na to, że tą przestrzeń wypełnimy pewnym zestawem trików, a cała esencja polega na szukaniu optymalnych trików, żebyśmy zmieścili ich jak najwięcej i dostali jak największy wynik. Tak więc mimo, że było to sprzeczne z logiką, zacząłem przechodzić grę tak jak zawsze, robiąc jak najwięcej trików się da. I mimo, że w teorii ryzyko popełnienia błędu powinno wzrosnąć, tak naprawdę zmalało i szło mi lepiej. Chociaż nie powiem, bałem się, że połamię sobie gałki w Steam Decku i co potem z tym zrobię? Wy- wymienić to jakoś? Halo, Gabe Newell? No siemanko, słuchaj, musisz mi przylutować nowe gałki analogowe do Steam Decka. Tak, w OlliOlli grałem. Możemy tu powrócić ponownie do słów słynnego barda, który pisał kiedyś: znowu biorę speeda i robię kickflipa, deska niszczy mi piszczele, jakbym w słupa zajebał low kicka. Piękne słowa, rozumiem je tak, że nie ma bólu bez bólu. Jak widać, mimo mojego ogromnego doświadczenia z serią OlliOlli, zaliczenie tego osiągnięcia przyniosło sporo problemów. Ale co było najtrudniejsze? Powiedziałem już o tym, że trudne okazały się momenty lądowania gdzieś poniżej tego podstawowego pola widzenia, kiedy zeskakujemy z wysokich schodów i nasz mózg próbuje nadążyć za scrollowanym obrazem, czy chociażby lądowanie po długiej serii grindów, które wybijają nas z rytmu, ale trudniejsze okazało się coś, o czym nigdy bym nie pomyślał. Poziomy, w których musimy być wolniejsi i słabsi niż rzeczywiście jesteśmy. Jeżeli zagraliście w OlliOlli, a później OlliOlli dwa, po zagraniu w OlliOlli dwa, OlliOlli jeden staje się strasznie proste. Swoją drogą mogli nazwać pierwszą odsłonę serii Olli, drugą odsłonę OlliOlli, trzecią część OlliOlli Olli. Chodzi o to, że pierwsza część bardzo powoli wprowadza nas w swoje mechaniki i praktycznie do samego końca nie wymusza na nas bardzo dużego śrubowania umiejętności. Jako że OlliOlli dwa jest kontynuacją, już na start musi podbić stawkę, pokazać coś nowego i z tego też powodu dwójka szybko wykształca w nas znacznie lepsze skillsy. I to może być największy paradoks tego osiągnięcia i pierwszego OlliOlli, bo gra momentami karze nas za to, że jesteśmy zbyt dobrzy, zbyt szybcy i zbyt dynamiczni. Najlepiej obrazuje to jeden z poziomów na wysypisku śmieci, jednej z lokacji w grze.
Ten i parę innych poziomów zawiera miejsce, w którym zawsze wypadniemy z trasy, jeżeli jedziemy za szybko. W normalnej grze możemy nawet nie zwrócić na to uwagi, bo zwykle gdzieś po drodze popełnimy jakiś błąd, wylądujemy albo grindujemy nieperfekcyjnie, to nas spowalnia i możemy przejechać całą tę sekcję bez żadnych problemów. Na poziomie rad, jak być może już słyszeliście w tym odcinku, nie możemy popełnić błędu. Przez większość czasu mamy więc zabójczą prędkość i te jedne miejsca stają się praktycznie niewykonalne. Ile razy powtarzałem ten poziom, żeby go zaliczyć? Tak się składa, że zarejestrowałem siedemnastogodzinny timelapse, w którym próbuję przejechać ten poziom i montażysta teraz podliczy każdą nieudaną próbę. Jak, jak to nie policzysz? Zwalniam. A, czekaj, już cię zwolniłem w tym odcinku. To oczywiście jest pewna wada designu gry, bo gra po prostu nie daje nam w trybie rad zbyt wiele mechanik na to, żeby spowolnić naszą postać. I żeby nie było, że to ja nie potrafię zrobić tego osiągnięcia, przyznają to poniekąd sami twórcy, bo lata temu na swoim kanale YouTube umieścili poradnik, jak przejść ten jeden konkretny poziom w trybie rad. Twórcy udzielili nam rad, jak przejść ten poziom w trybie rad. Myślę, że to jest ostateczne potwierdzenie, że ten konkretny poziom jest dość specyficzny i w moim zaliczeniu tego osiągnięcia był rzeczywiście tym wierzchołkiem poziomu trudności. Później szło już tylko w dół. Swoją drogą wyobrażacie sobie, że wszyscy twórcy umieszczają na swoich kanałach YouTube porady, jak przejść gry? Nie wiem, Miyazaki daje porady odnośnie poszczególnych bossów w Elden Ring? Git good. Wziąłem sobie do serca uwagi dewelopera i ostatecznie zaliczyłem poziom. I już za moment miałem wejść w poczet nieśmiertelnych ludzi, którzy przeszli tryb rad w OlliOlli. Ale przy okazji trafiłem też na jeszcze jedną nieoczekiwaną rzecz. Poza tym, że irytowałem wszystkich dookoła odgłosami pada Steam Decka, jak próbuję wykonać sto siedemdziesiąt tysięcy trików na minutę. Wyobraź sobie, że słyszysz to osiem godzin dziennie. Ale zmierzam do czegoś innego. Zaliczając poziomy w perfekcyjny sposób, pobiłem każdy swój rekord w OlliOlli na każdej planszy. I to nie o parę miejsc, ale o setki. Jak mówiłem, po OlliOlli dwa w pierwszej części serii po prostu rozwalamy system. Ale kiedy dorzucimy tego rygor wykonywania wszystkiego perfekcyjnie, to stajemy się tak zwanymi top graczami. Z kilkusetnego miejsca zacząłem lądować do pierwszej setki, pięćdziesiątki, dziesiątki, piątki i w sumie na tym koniec, bo nie chciało mi się walczyć o podium, tym bardziej, że często są tam ludzie, którzy mają jakieś absurdalnie wielkie wyniki, więc albo są tak niesamowicie dobrzy, albo nie czują ducha skateboardingu i wykorzystali jakiś exploit. Chociaż, czekaj, skateboarding jest taki punkowy, to może z exploitem się powinno to robić. Fakty są takie, że zostałem jednym z najlepszych graczy OlliOlli w Polsce, Europie i na całym świecie. I niestety to będzie już mój ostatni film na YouTube. Słuchajcie, zostaję teraz progamerem. Czekam, aż odezwą się sponsorzy. Mam dużo miejsca, może jakaś firma energetyczna, bankowość, występy na międzynarodowych turniejach, sława, blicht. A czekaj, zapomniałem, że to jest totalnie niszowa gra sprzed wielu lat, w którą nikt poza mną nie gra. Czemu ja muszę być dobry w OlliOlli, a nie Valorant? Ale tak to bywa w życiu. Zresztą wspomniany już wielokrotnie w tym odcinku wieszcz ładnie to podsumował. Nie wiem już, co z tą poręczą zrobić. Pewnie zjadę po niej, spadnę, nie szczędząc głowy. Minęło dziesięć lat, a dalej pode mną Schody. I tak po latach grania w jedną z moich ulubionych gier zdobyłem osiągnięcie Totally Radical. Czy po tym wszystkim moje życie się zmieniło? Nie, nie, zrobiłem to dla siebie, staram się pozostawać sobą. Piękne w tym wszystkim jest to, że wykonałem wszystkie swoje pierwotne założenia, że jako weteran zrobię to osiągnięcie w bardzo szybkim czasie. No bo zobaczcie, według mojego konta Steam grałem w OlliOlli prawie pięćdziesiąt godzin? Czy ja przez pięćdziesiąt godzin próbowałem zaliczyć to osiągnięcie? pięćdziesiąt godzin! Gdzie są moi bliscy? Halo? Halo? Nie, po tym wszystkim mogę zrobić tylko jedno. Powtórzyć zaliczenie osiągnięcia w OlliOlli dwa, bo jest tam podobne. Okej, pewnie tego nie zrobię, to by było wtórne, a prawdziwy skater nie powtarza dwa razy tego samego triku. Tak robią skaterzy.